Yo, siemanko, z tej strony Kacpereson dziewiętnaście, to jest sobie kolejny odcinek, gdzie widzowie będziemy grać po raz kolejny w Minecraft Bed Wars. Ale dzisiaj widzowie będziemy grać w Chaos Mode, czyli w gierkę, gdzie się dwanaście ludzi gra i to musimy zniszczyć aż trzy łóżka, aby, yy, czy tam dwa, na niektórych dwa, niektórych, na niektórych trzy, aby, yy, mo-, będziemy, aby wiecie, żeby zniszczyć i wtedy wiecie, no wiecie, o co pewnie chodzi. I moja ulubiona mapa to jest Super War, ta nowa niby, ona już jest stara ogólnie. Ona się dalej nazywa, że jest nowa, a ona już jest kilka miesięcy. Ona już prawie rok chyba jest, więc ona nie jest wcale nowa. No, dobra, nagrywa się to? Przez tak, nagrywa się. Tak, nagrywa się. Jezu, się trochę przestraszyłem. Eee... Są dworzu. Dobra, biorę. I tu akurat na tej mapie mamy trzy do rozwalenia. Trzy łóżeczka. Tak, widzowie. Tak, widzowie. Trzy łóżeczka. Dobra, lecimy na sklep. W ogóle widzę, dzisiaj miał być... Czemu nam... Nie nam, czemu? Ej, czy my... Ej, my mamy, widzowie, chyba cheatera w grze. W naszej drużynie jest, widzowie, chyba cheater. Bo rozwala... Patrz, widzowie. W naszej... Widzowie, patrzcie, w naszej drużynie jest jakiś cheater. Bo to widać. Dobra, dawaj, dawaj, buduj, a ja idę pozbierać sobie. W naszej grze jest cheater. Poczekaj. Ciekawe, kto jest tym hakerem. Pewnie, bo jest dużo ostatnio hakerów i pewnie to jest jakiś haker, co lata sobie jak na kreatywie normalnie. Dobra, ruszamy, ruszamy po nich. Ruszamy, widzowie, po nich. Tak jest, nadchodzą, nadchodzą. Siema, ludzi. Co wy... Czemu oni się... Oni się cofają, bo oni się boją. Ale ja widzę, oni myślą, oni już takie... E, wiesz co, no ja już... My już nie wygramy. No to ja już się lecę, widzowie, nie róbcie tak jak oni. Zawsze się nie poddawacie. Ja raz nawet tak sam byłem. To się nigdy nie poddawałem. Spadł, spadł, dobra, mamy, widzowie, to spadł. Więc zginie. Dobra, dawajcie, rozwalcie już tych, nie, dwóch, dwóch niebieskich zostało. Dwóch niebieskich. No, a wiecie, dlaczego nie ma live'a, nie mogę go włączyć? Jakby zalogowałem się na swoje konto i w ogóle, ale jak włączałem włącz transmisję danych, to nie mogłem. I tam pisało, że niby mamy jakieś, y, mamy przestrzegać prawa autorskie i coś takiego. Bo na tej apce. O, no i git, widzowie, wygraliśmy. No, wracając. Nie, jakieś prawa autorskie i w ogóle są. I patrz, to jest ten cheater. Ej, ja nie chcę z nim być w drużynie.
Ja nie chcę być w drużynie z nim. No nie, jestem! Dobra, nie, wychodzę, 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 nara. Wychodzę z serwera z tego. Ja nie, nie chcę grać z nim, bo to jest cheater. Żebym solo nie włączył z przyzwyczajeń. No, jestem na no. Kurde, ale weź minutę, czekaj. Eee, dobra. No, no dawajcie, niech dołączają szybko, no. Bo mi się nie chce minuty aż czekać. Jezus, będę musiał czekać. Come on. Widzowie, dzisiaj, widzowie, wbijamy, wbijamy, widzowie, sześćdziesiąt subów. Wbijamy sześćdziesiąt subów. No nie, to, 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 zanim ja wbiję, widzowie, sto subów, to czterdzieści, osiemdziesiąt, czterdzieści tysięcy lat minie. Eee, wiecie co, ja chyba no może na jakimś niedawno, niedługo nagram jakiś odcinek już z twarzą, bo zanim my wbijemy, widzowie, te sto subów, to no trochę, trochę to se, trochę se poczekamy, nie? Widzowie. No i przeszliśmy, widzowie, i co my? O, ale przeszliśmy. Chaos mode! I mamy pizzę! Pizza, pizzę. Mamy, widzowie, pizzę. Widzowie, ten haker mnie prześladuje. Ten haker jest dalej z nami. <laughs> Idzie i łóżka zniszczyć. Ta gra nie ma sensu z nim, no! No widzowie, no jak, ja, jak my mamy grać? I pewnie zaraz będzie e, Bed Destroy czy coś takiego, nie wiem, jak to tam pisze, ale zaraz wielki napis się pojawi, że zniszczył im łóżka. Dobra, liczyłem sobie pięć, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Teraz. No nie zgadzam niestety. Dawaj, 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 dawaj. Tak jest, dawaj, szybciej. Dobra, ja idę za nim. Mhm. Ja widzę, że ten haker chyba się tam z nimi bawi, bo nam... Jezu! Ja nie mogę! Ile ja już nagrywam? No, trochę w sumie, długo już. Jedna runda. Dobra, to dwa rundy sobie, widzowie, zagramy. Dwa, dwa rundy sobie zagramy. O ile ta będzie trwała, to osiemnaście minut. To sobie nie zagramy. Ej, mogę sobie... Oni się sami tu chyba budują, więc jest git. Mm. Naprawdę musieliście tak do góry. No wy jesteście niepoważni i muszę się wrócić.
No oni widzowie są niepoważni, no. Po co oni się do góry kopią? Ja nie wiem, widzowie, ludzie są dziwni. Dobra, ale smok. Dobra, lecimy. Nium, nium, jest, jest. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy ich tam roztrzaskać, tylko że nas jest niestety mniej troszeczkę. Boże, zobaczcie, widzowie. Jak bym ja tam miał wejść? Co? T P, T P góra? <laughs> T P góra. Widzowie, T P góra lecimy, widzowie, T P góra. Oni lecą po dodatkową, po dodatkowe żelazo. Nie! No nie! No kurde! Ja nie mogę! Ja nie... Kurczę, no. Widzowie, nie będę. Nigdy już to jest pierwszy i ostatni raz, kiedy nagrałem ten filmik z tego. Bo ja nie chcę, ja nie chcę, po co, po co widzowie ja mam nagrywać odcinek, który y, trwa piętnaście nawet więcej minut i, y, i jest tylko jedna runda z tego, no. No po co? No to nie ma sensu wtedy. A ten haker wyszedł. Niestety. Dawaj, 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 rozwalisz go. Jest, trzymaj tam złot, złoto. Cześć. Wow, what the fuck? Co to było? Ej, to ten haker chyba to ogarnął. Oj. No ja, no ja, patrzcie ilu was, ile ich jest tutaj. No i co ja mam z tym zrobić? Iś, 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 iś. No nie da się, no. Widzowie, no co ja mam? Ale mają łóżka rozwalone. To jest dobre, hehe, mają łóżeczka rozwalone, lamusy gówniane. I on ten przez ten cały czas tą komendę właśnie szykował, żeby ją odpalić. Najazd, widzowie, najazd robimy na tych debini. No na tych debiny idź, debynu.
Trzymaj. Nie chcę tego. Pyk. Dobra, widzowie, szybko, szybko, szybko. Pś, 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 pś. Szybko lecimy, widzowie, z nimi. Z nimi normalnie jak chcemy lecimy. Co teraz, lamusie? Ej, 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 pomóż, pomóż, pomóż. Jeden leży. No i, i drugi leży. Tak jest, mamy. E, goście. No i mamy ich. Tak jest. Jeszcze jeden gdzieś. Przejęliśmy ich bazę właśnie. On chyba jest na tamtej wysepce, mi się wydaje, więc widzowie, dokupię sobie może jeszcze lepszy mieczor. I lecimy. Gdzie on jest? Gdzie on jest w końcu? Tak, jest tam, no. Dobra, lecimy, widzowie. On się tu chowa, o ty lamusie. O, coś... Coś ci się chyba skończyło, co? Nie zginął, ty. Yeah! Yeah, boy, widzowie! Kto, ile jest już nagrywki? dziesięć minut. To widzowie jeszcze jedną rundę sobie zagramy. Na spokojnie. Widzowie, jedną rundkę jeszcze. Może nie na spokojnie, ale jedną rundkę jeszcze. Tylko ja nie chcę znów, żeby jakiś haker był. Bo to wtedy bez sensu jest taka gra. Napiszcie w komentarzach, czy też nie lubicie, jak jest haker. Bo to wtedy jest bez sensu. Chociaż pewnie ludzie mogą lubić, jak jest już po ich stronie, nie? Taki haker. Ale jak jest taki haker po stronie na przykład, no, złych, no to już pewnie nie lubią. Ale ja nie wolę, nie lubię i tego, na, jak nie jest na tej stronie i na tej. Bo wtedy to jest za łatwa ta gierka. Ale muza leci w tle, jo, ale beat. Dobra, widzowie, bierzemy jeszcze raz to, żeby się na pewno nam ten i przechodzimy ten parkour. Ale to robię. Ale to robię. Ale to robię. Co tu się dzieje? To jest niewiarygodne. Nie no, jest wiarygodne, ale... I jest, widzowie, moja mapa! Moja mapa, widzowie. Moja ulubiona mapa. A ja wiem, widzowie, ja wam po powiem, dlaczego to jest, widzowie, moja ulubiona mapa i dlaczego ją tak chcę. No bo jest, no to tak po prostu. <laughs> osiem razy dodać osiem to jest y, szesnaście, więc dobra. Już sobie.
Widzowie, to, że y, obliczyłem takie zadanie, takie działanie, to nie oznacza, że jestem dobry z matematyki. Ja widzę, powiem tak, w szkole jestem najgorszy z matmy. Ja, to jest mój najgorszy przedmiot, widzowie. Napiszcie w komentarzach, jaki... Dobra, widzowie, zróbmy tak ankietę w komentarzach, o ile na pe-, na, nie, no na pewno, na sto procent coś napiszecie. Sw-, widzowie, napiszcie swoje cztery, top cztery najlepsze pie-, przedmiotów, czyli na, na miejscu pierwszy, na miejscu dru-, trze-, czwartym, trzecim i drugim, widzowie. Ja jestem ciekaw, jakie widzę wam... Cześć. Cześć. O, dzięki. Proszę powiedz, że oni nie mają obudowanych łóżeczek. Oni nie mają w ogóle łóżeczek obudowanych, co jest stare. Dobra. O nie. Gdzie ja szł-, przyszłem? Gdzie ja? Nie! jeden jeden jest. No to będzie dwa jeden. No nie, dwa dwa. Cześć. Kurde. No wywalaj z tym! Nie! Nie! Zapom-, no kurczę, ludzie, dawajcie ich! Jedno łóżko jest im do rozwalenia, no. Trzy, dwa, nie, widzę, dobra, widzę, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, widzowie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć!